Może w zadaniu wspólnym pójdzie Instaidolkom lepiej. Odwiedzą Dom Seniora Państwowej Akademii Nauk i spędzą czas z jego mieszkańcami.
Dzień dobry, witam, cześć, Małgosia, witam.
Magda jestem. Magda. Miło w końcu panią poznać. Mam taką propozycję, nie wiem, czy pana, przyjdźmy na tym może, jako konkurentko koleżanki programowe, tak?
Nie ma sprawy, oczywiście, że tak.
Będzie luźniej. Magda?
Małgosia.
<laughs> Jeszcze raz.
Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie. Szostakiewicz Jacek, dyrektor Domu Polskiej Akademii Nauk.
Małgorzata.
Magda, miło mi.
Cieszę się bardzo, że panie przyjechały dzisiaj do nas i cieszę się, że panie spędzą dzisiaj czas i pomogą w czynnościach pań, panów naszego domu.
Co my mamy tutaj dzisiaj robić? Jakie będzie nasze zadanie?
Zadania będą to, co panie seniorki będą sobie życzyły. To jest akademik, jak ja to mówię, czwartego wieku, więc żyjemy sobie, funkcjonujemy jak chcemy, a my jako kadra spełniamy naszym seniorom życzenia.
O, poważnie.
No, poważnie. Ale co poważnie?
Znaczy poważnie, wiesz, poważnie, Poważnie się zaczyna na zasadzie, że to są naprawdę ludzie
Zaczyna się, tak? No było powiedziane, światowi, tak.
Światowi. Świetlny to jest miecz.
Naukowcy w każdym razie, tak.
Dzień dobry, Małgosia.
Renata Szafarz, zapraszam.
Dzień dobry, pani Leonoro.
Dzień dobry, bardzo, Bardzo proszę.
witam, witam. A dziękuję.
Bardzo proszę.
Nie przez próg. Pani Leonoro, mogę usiąść?
Bardzo proszę.
Na łóżku? Dziękuję. Pani Leonoro, jestem tutaj dzisiaj, żeby pani sprawić jakąś przyjemność.
Marzę o makijażu. Moje oczy nie pozwalają na zrobienie prawdziwego makijażu.
I ja mam pani zrobić ten makijaż.
Będzie mi bardzo miło.
To ja się postaram zrobić najlepiej, jak potrafię. I zacznę bardzo delikatnie. Okej. A proszę mi powiedzieć, czym pani się zawodowo zajmowała?
Ja jestem profesorem tytularnym nauk prawnych.
Napisałam taką książeczkę.
O kurczę.
Tak, refleksję o przemijaniu i proszę zobaczyć, co starość robi ze człowieka.
O, Pani Leonoro, bez przesady.
Co starość robi z człowieka.
O życiu i przemijaniu.
No.
A co panią spowodowało, że akurat taka refleksja o śmierci?
Najważniejsze jest to, żeby mieć tą świadomość przemijania, bo nie wszyscy mają, prawda? Niektórzy się bardzo boją śmierci, a ja chcę tą książeczką oswoić ludzi, prawda, ze śmiercią.
Mój Boże. Zajebista jest, tak? Usiadła sobie i wiesz, mocno.
Słuchajcie, ona jest tak wyluzowana, że chyba aż za
Coś bierze, mi się wydaje, coś bierze. Ona taka naprawdę jest dziwna.
A jakby pani miała taką jedną, jakąś kluczową radę o tym dać, o przemijaniu. Co jest takie?
Przede wszystkim pogodzić się ze śmiercią.
Pogodzić się z tym, tak?
Tak.
I
Pogodzić się ze śmiercią. Nie ma, po prostu żyjemy, rodzimy się i umieramy.
I żyć pełnią życia, tak?
Sylwester, czy ty się wzruszyłeś, czy tylko nam się wydaje?
Wydaje ci się, Patrycjo?
Twardziel.
Dlaczego się nie wzruszyłeś?
Twardziel nigdy się nie przyzna.
Kowboje tak mają.
Trzeba twardym być i miętkim.
O.
Najgorsza jest samotność. To jest samotność.
Samotność.
Po prostu jak się uwolnić od tej samotności? No ja wybrałam taką drogę, prawda, żeby być tutaj.
No ale nie ma pani...
Tak.
Ale boję się starości, przeraża mnie, aczkolwiek patrząc na ludzi, którzy tu mieszkają, na ich pasję, na to, jak są pogodni, to trochę się robi cieplej na sercu. Umilę pani dzisiejszy dzień, że trochę tej samotności,
No tak, ale właśnie, ale, no tak, ale chodzi o to, że bez makijażu mnie filmują.
się pozbędziemy. Bez makijażu? A to ja panią pomaluję.
Poproszę zamknąć oczy i leciutko, leciutko je otworzyć. Ja spróbuję rzęski pomalować. Tak delikatnie, delikatnie.
Będzie wielkie entrée, jak wejdę na obiad.
O! Tak.
O, pani ma gęste brwi. Jak na wiek.
Tak. <laughs>
Ja mam akurat narysowane.
Mhm.
O, proszę bardzo. No i bomba, gwiazda. No i proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pani Eleonoro, pani spojrzy?
Nie, no inna, tak, no świetnie, bardzo dziękuję.
Nie no, gwiazda, pani Eleonoro.
Zrobię zdjęcie, żeby pani pokazać, czy taki make-up się pani podoba. Już tu pani pokażę. Dobrze, pani Renato, to tutaj pokażę. O! Czy pani to widzi?
Zupełnie nowa twarz.
Czy pani to widzi?
No widzę.
Jaki uśmiech w oczach.
Tak. Tak. Dziękuję.
Widząc uśmiech na twarzy pani Renaty, kiedy miała już wykonany makijaż, sprawiło mi to jeszcze większą radość i jakby utwierdziło mnie w przekonaniu, że warto dbać o siebie i się upiększać.
Pani Eleonoro, skoro już pani jest taką gwiazdą, to ja proponuję zrobić zdjęcie.
Tak, bardzo proszę.
Teraz jest super. To teraz uśmiech.
Teraz jest świetnie.
To teraz uśmiech.
Tak.
O, no.
Dziękuję bardzo.
Wie pani, co ja mówię?
I to będzie można kupić, tak?
Jak kupić?
Nie?
Wydrukujemy i pani wyślemy, gdzie kupić. Pani Eleonoro, no niech pani tutaj nie żartuje sobie.
Aha, no to dobrze. No to dobrze.
Nie, ja nie miałam babci nigdy. Znaczy, nie miałam, byłam malutka jak umarła, więc pani trochę widzę babcię.
Aha. Aha. Aha.
Miałam dziadka, który mnie wychowywał. Umarł jak miał 92 lata i też by właśnie też będzie.
Aha. No to będzie strasznie miło mieć taką wnuczkę.
Może pani mi właśnie <laughs> robić adoptowaną wnuczkę.
Ta wnuczka jest wnuczko, odwiedź mnie od czasu do czasu.
No. Bardzo, jak będę w Warszawie, bardzo chętnie panią odwiedzę, żeby pani się nie czuła samotna.
Bardzo, bardzo proszę.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj z panią Renatą w takim cudownym miejscu. Pani Renato, gdzie my jesteśmy?
W Domu Seniora Polskiej Akademii Nauk
Pani Renato, proszę powiedzieć, co my dzisiaj tutaj robiłyśmy?
dzisiaj
Małgosia mam na imię.
moja pani Interlokutorka Małgosia wykonywała mi make-up pierwszy po wielu latach.
Super, dziękuję bardzo serdecznie pani Renato i oczywiście do zobaczenia.
Do zobaczenia.
O, zrobimy misia.
Misia zrobiła. Dziękuję bardzo, babciu. O, nowa babciu.
Myślę, że bardzo, bardzo tą fajną taką niespodziankę tym paniom zrobiły te nasze uczestniczki, że tam wpadły i tam chociaż chwilę posiedziały, nie?
No Na pewno Wojtek
Odrobinę radości, ale mimo wszystko, że jesteśmy trochę młodsi od tych pań w tym domu.
Ty niewiele chyba, Sylwek, nie?
Ja niewiele, tak. Mnie brakuje paru lat, ale też już musimy się chyba oswajać ze śmiercią. Czasy są ciężkie.
Ale nie wolno myśleć.
Jak nie wolno?
Nie, no nie.
A jak się zaprzyjaźnimy ze śmiercią, to pożyjemy dłużej.
Ale najpierw zagłosujcie na Małgosię.